Cześć widzowie, ja jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów, a witam w kolejnym odcinku z cyklu Kuchnia pełna niespodzianek, czyli nasze małe amunicyjne laboratorium. Tak jak wiecie, od pewnego czasu puszczam taką serię, powiedzmy mini przeglądów różnego rodzaju amunicji. Przyglądaliśmy się amunicjom popularnym, oglądaliśmy sobie beloty, barnały, fioki i inną, powiedzmy, taką typową amunicję treningową. Miałem też parę odcinków lub co najmniej wzmianek o amunicji takiej, nazwijmy to, bardziej butikowej. Mam na myśli w szczególności mojego ulubionego w tej kategorii V-Maxa od Hornady, który jest amunicją bliską doskonałości, można by powiedzieć, albo leciutki Nosler, który nominalnie służy do polowań na małe zwierzęta, taki typowo warmintowy, który w tej kategorii wagowej, no, w mojej broni i przy moich umiejętnościach, no, jest niemalże wzorcem, jak taka amunicja powinna wyglądać. Ale chciałbym dzisiaj jeszcze pomówić o innym produkcie z tej, nazwijmy to, kategorii premium. To jest amunicja Federala, Federal Premium, bo tak się nazywa, tak jest sygnowana ta seria, nazwijmy to, no, tych po prostu droższych, lepszych, teoretycznie przynajmniej jakościowo rodzajów amunicji od Federala. Jest to amunicja w kalibrze 223 Remington. Dosyć specyficzna, ponieważ ona jest wyposażona w monolityczne, miedziane pociski typu Deep Hollow Point, tak to producent nazywa, czyli to jest pocisk z takim głębokim nawierceniem i to ma powodować, że on w jego głównych zastosowaniach, czyli zastosowaniach myśliwskich, będzie powodował jednocześnie odpowiednio dużą penetrację, ale z drugiej strony będzie się po prostu w tuszy rozwijał. Co za tym idzie, będzie dokonywał dobrego transferu energii do celu. Także taka amunicja, no, nazwałbym to dosyć wyjątkowa, no bo sam pocisk już powoduje, że jest ona w pewien sposób odmienna od tego, co typowo wkładamy do naszych karabinów. No, odmienna też jest cena, dlatego że cena za taki nabój to jest w tej chwili, ja ją kupowałem za około 8 zł, ona kosztuje w tej chwili już prawdopodobnie więcej. Na samym końcu powiem Wam, czy warto takie pieniądze na tą amunicję wydać. Spróbujmy sobie zajrzeć do pudełka, zobaczymy, co tam jeszcze jest, oprócz tego, że mamy już... To jest pocisk oczywiście, który wyjąłem z jednego rozcalonego egzemplarza takiej amunicji. Ja jej trochę strzeliłem, to jest drugie pudełko, które odpalam. Jak sobie spojrzycie, Jak wyglądają te naboje, no to jest absolutnie rewelacja. Jeżeli ja bym to kupował oczami, to samo pudełko plus te naboje w tych niklowanych, czy nie wiem, co to jest, muszę magnesem zobaczyć, czy to jest materiał magnetyczny. W każdym razie w tych srebrnych łuskach no wygląda to po prostu przegenialnie. Pociski są krimpowane tutaj na końcu dosyć agresywnie, ale z drugiej strony no trzeba pamiętać, że na końcu on ma rowki, które umożliwiają tutaj pewne zaciśnięcie takiej amunicji, takiej łuski na pocisku, więc jest to jakby uzasadnione. Lakierowane, uszczelniane spłonki, piękna łuska, piękny pocisk, także z zewnątrz wygląda to absolutnie wspaniale. Jeżeli ja bym miał to kupić, że tak powiem, na wzrok, to no jest to po prostu piękny produkt, jak butikowa czekolada. Wkładasz do pudełka, do koszyka i wychodzisz ze sklepu. Lżejszy o prawie 200 zł już w tej chwili za takie pudełko. No więc tanio nie jest. I pytanie, czy warto? Żeby na nie odpowiedzieć, zrobimy sobie dwie rzeczy, czy też właściwie opowiem o jednej rzeczy, którą zrobiłem, czyli oczywiście strzelanie z tej amunicji, bo takie doświadczenie wykonałem. No jak i oczywiście przyjrzymy się komponentom, które tam się znajdują. Spróbujemy tak prawie, że na wizji rozcalić jeden taki nabój. Zobaczymy, czy będę musiał bardzo dużo montować ten materiał, bo ciekawe jest to, czy on będzie się łatwo wyswobadzał tutaj z tego krimpu, czy będzie go po prostu łatwo wyjąć. Ja nie pamiętam, jakie okoliczności towarzyszyły wyciągnięciu tegoż pocisku, który mam tutaj w ręku. Nie wiem, czy to było łatwo, czy trudno, bo to było dawno, więc spróbujemy sobie to zaraz zrobić. A jeżeli chodzi jeszcze o samą amunicję, pierwszą rzeczą, którą można zrobić, można pustą łuskę zważyć i to powinno dostarczyć nam już jakichś informacji na temat tego, jak i z czego ta amunicja jest wykonana. Tu mamy odstrzeloną łuskę ospłonkowaną. Zobaczmy sobie, ile ona waży. To jest 98 grainów i od razu nasuwają się pewne wątpliwości, dlatego że jest to najprawdopodobniej łuska dosyć cienka, dlatego że jeżeli weźmiemy sobie, no weźmy sobie na przykład, co to jest, to co tutaj trzymam. Nie widzę, to jest Nosler. Zobaczmy sobie, ile Nosler waży. Nosler waży odrobinkę, marginalnie więcej, ale weźmy sobie zawodnika w wagi ciężkiej, czyli Seye Belo, który jest jedną z najgrubszych łusek do 223. One przeciętnie ważą między 109, 108,5, 109, 110 grainów, więc beloty, jeżeli chodzi o jakby ilość materiału, która jest zużyta na łuskę, to jest produkt, powiedzmy, przeciwpancerny. To jest bardzo gruba i porządna łuska. Tutaj, tak jak widzicie, mamy Zaledwie 98, więc to jest 10 grainów mniej niż waży nam belotka, więc no już mamy tutaj pewne wątpliwości co do tego, czy producent tutaj oszczędzał na materiałach. No na pewno nie oszczędzał na tym platerowaniu, czy na tym stopie, z którego ta łuska jest zrobiona. Natomiast sama łuska jest dosyć lekka i to już jest pierwszy symptom, który mówi, że no niekoniecznie tutaj musi być na bogato. Spróbujmy sobie zatem wyciągnąć pocisk. Spróbujemy sobie zaraz za pomocą młotka balistycznego jeden egzemplarz takiego naboju rozcalić. Zobaczymy, jak to wygląda. Mój młotek niestety prawdopodobnie już niedługo wyzionie ducha, dlatego że ten holder, w którym trzyma się nabój, jest już dosyć mocno zużyty. Jeszcze naboje z niego nie wypadają, ale tyle set, czy no pewnie set egzemplarzy, które za pomocą niego rozcaliłem, no po prostu spowodują, że on już się troszkę zużył, także zaraz zobaczymy, jak trudno będzie ten nabój rozcalić. Ja sobie huknę. Nie będę tego, pozwólcie, robił na stole, dlatego że jak położę to imadło, którego używam jako podstawy na stół, to kamera i wszystko, co tutaj mam, po prostu zaraz mi stąd spadnie. Mam je tutaj tuż obok biurka na podłodze, także kilka razy w nie strzelę i zobaczymy, jak to wygląda. No nie jest to zbyt mocno osadzone, bo tak jak widzicie, dwa uderzenia młotka balistycznego w twardą powierzchnię spowodowały, że amunicja się nam rozcaliła, czyli powiedzmy jest to bardzo przeciętnie krimpowana amunicja. Zaraz wyciągniemy sobie ze środka proch i pocisk. Dokonamy sobie od razu ważenia tego prochu, żeby nie musieć tego robić później. Zobaczymy, ile tego prochu jest i przyjrzymy się, jak on wygląda. 25, no tutaj pewnie odrobinkę rozsypałem. Niecałe 26 grainów prochu, który jak na moje oko wygląda... Nie wiem, jak on wygląda, takie pospłaszczane kuleczki. Ja w Federalu chyba podobny proch widziałem. Dosyć regularny, bardzo regularnej wielkości są te drobinki jego, także nie jest to jakaś byle jaka produkcja. Proch wygląda przynajmniej na oko, że został wykonany w raczej powtarzalnym, porządnym procesie produkcyjnym, więc mamy tutaj naszą łuskę ze spłonką, mamy pocisk, mamy proch. Tak wyglądają komponenty. Zważmy sobie jeszcze dla porządku pocisk. Pocisk powinien ważyć 55 grainów. Na pewno lufy 1.12 będą go dobrze stabilizować.
Natomiast 55,3, tak? 55,2, weźmy sobie jeszcze ten drugi, 55,0. No powiedzmy, że to jest po prostu 55-grainowy pocisk. Natomiast zobaczcie sobie jeszcze, o ile, tylko muszę znaleźć jakiś 55 grainów takiego klasyka. Zobaczcie, o ile on jest dłuższy. On jest o dobre 3, może 4 mm, nie mam suwmiarki pod ręką, ale nie jest to aż takie ważne. Dłuższy od klasycznego FMJ. No to się oczywiście wiąże z tym, że to jest miedź jest materiałem o mniejszej gęstości niż ołów w płaszczu, więc po prostu objętościowo tej kuli musi być więcej. Ma to pewne dodatnie cechy, ponieważ dłuższy pocisk no nieco lepiej powinien się w powietrzu balistycznie zachowywać. I tutaj dochodzimy do kwestii strzelania, czyli co się działo, kiedy ja takim pociskiem strzelałem. Otóż pierwsza sprawa jest taka, że po pomiarach ja wystrzeliłem w tej serii 10 sztuk. Niestety te naboje są dosyć anemiczne, co w zasadzie jako amunicja z przeznaczeniem myśliwskim trochę dziwi, dlatego że 860 metrów na sekundę z 18-calowej lufy to jest troszeczkę mało. Producent deklaruje więcej, czyli około 2000, przepraszam, 3200 FPS-ów, czyli to jest, no powinno z tej lufy wyjść dużo, dużo powyżej 900 metrów na sekundę. Myślę, że to jest 920-930 metrów na sekundę. Niestety ta amunicja tych parametrów nie osiąga. I warto w tym miejscu powiedzieć, że jest to często spotykana cecha amunicji produkcji amerykańskiej, czyli jeżeli na pudełku jest Made in USA, wiadomo, że oni, jeżeli chodzi o parametry, ich obowiązuje sami. No plus oczywiście Amerykanie ze swoją panicznym strachem przed procesami z tytułu wad produktu, oni prędzej zrobią amunicję za słabą niż zbyt mocną. Więc no niestety amunicja amerykańska tam produkowana na tamtejszy rynek, a to jest właśnie tego typu produkt, no niestety może być słabawa i tak się też okazało w tym przypadku, czyli mamy ledwie nieco ponad 860 metrów na sekundę, nie za dobrze. Jak to wyglądało na tarczy? Na tarczy niestety z karabinu, z którego ją odpaliłem, z Galila, który jest oczywiście bronią zupełnie nieprzystającą do aż tak, nazwijmy to, premium produktu, bo pewnie powinienem walić tym z jakiegoś butikowego Sako albo nie wiem z czegoś.
Natomiast do celów pomiaru skupienia, ponieważ wiem, co ta broń potrafi, no niestety te wyniki również nie są zbyt dobre, ponieważ jeżeli popatrzycie sobie na tą grupę tutaj, którą w tej chwili wam pokazuję, ona oprócz tego, że jest za wysoko, dlatego że oczywiście coś tam kombinowałem z celownikami i grupa jest przesunięta do góry, natomiast jeżeli sobie ją, że tak powiem, zgrupujemy i obmierzymy, to to skupienie jest prawie dwa razy gorsze niż udało mi się uzyskać, nazwijmy to, z przemysłowej amunicji typu Barnau czy GGG. Więc no niestety widać z tego, że ona nie spełnia pokładanych w niej nadziei. Nie wiem, być może zalety tego pocisku, pomimo niewielkiej energii w myślistwie, nie wiem, żeby nie uszkadzać tuszy, nie uszkadzać skór, może to się w jakiś sposób zwraca. Koledzy, którzy siedzą w łowiectwie, bardzo chętnie usłyszę wasze komentarze na ten temat. Natomiast jako precyzyjna amunicja do strzelań sportowych, czy tym bardziej taktycznych, niestety ten produkt zupełnie do niczego się nie nadaje. Ja, prawdę mówiąc, jedyną rzeczą, którą jakby mogę i zrobię, to jest odzysk oczywiście tych pięknie wyglądających łusek. Nawet nie wiem, czy nie posunę się do tego, że te sztuki amunicji, które mi zostały, po prostu rozcalę, ospłonkowane łuski użyję do jakiegoś innego projektu. Niezbyt mocnego energetycznie ze względu na skąpość tego materiału, ale wygląda to super. Wygląda na to, że są dobrze wykonane, jeszcze sobie pomierzymy. I to wszystko, co z tą amunicją da się zrobić. Także tak jak widzicie, niestety nie wszystko złoto, co się świeci. Tej amunicji nie mogę polecić do zastosowań, w których zajmujemy się na tym kanale, w odróżnieniu na przykład do tej, ale to jest temat na osobny odcinek. To wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam, cześć.